Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Nygusa, czyli z londyńskiej piekarni, z nocnej zmiany. Nygusie, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. A jak chcecie się dowiedzieć, kim on jest, zapraszam do niego na kanał. Linka macie w opisie. Witam Was serdecznie w kolejnej rozkminie. Właśnie zakończyłem pracę. Będę brał się za sprzątanie, czyli, czyli wiadomo, obmiotę stół, umyję go ściereczką. Właśnie takie stoły z nierdzewki są teraz prawie w każdej piekarni. Kiedyś, kiedyś używałem stołu tak zwanego drewnianego w tych starszych piekarniach, jak pracowałem, a teraz są takie, bo po prostu łatwo je wyczyścić, zdezynfekować po tym wszystkim. No i są po prostu wygodniejsze, szybciej można to zrobić. Dzisiaj opowiem Wam historię, jak zacząłem pracę w piekarni, dlaczego zacząłem pracować, bo kiedyś Wam już o tym wspominałem, ale tak, tak pokrótce, nie? Teraz Wam opowiem od początku. Mieszkałem na ulicy Marcinkowskiego w Inowrocławiu. Mieszkałem tam ponad dziesięć lat. Wcześniej mieszkałem na ulicy Kasprowicza też dziesięć lat. I zawsze chodziłem do jednej piekarni. Mama wysyłała mnie po chleb do piekarni, najczęściej to była sobota. Jak miałem wolno od szkoły i stałem tam w kolejce, czekałem za tym chlebem, bo czasami nawet go brakowało, takie czasy były, nie? I była piekarnia, yy, piekarnia jedna i druga. Takie dwie piekarnie była, były konkuren- konkurencyjne, konkurowały ze sobą. W Inowrocławiu są cały czas. I w jednej z nich kupowałem chleb jako mały dzieciak, tam siedem lat miałem, osiem. I zawsze uwielbiałem ten zapach. No kto nie uwielbia zapachu świeżego, świeżego chleba? No chyba każdy. Każdy uwielbia ten, ten zapach. No i do czego dążę? Tak mi się to spodobało, że zawsze jak się bawiliśmy z kolegami, koleżankami, to chodziliśmy z tyłu piekarni, bo tam można było wejść na podwórko i od tyłu wejść do, do piekarni. Tam siedzieli zawsze piekarze na przerwie, palili sobie papieroska, zawsze na jakieś drożdżówki, bułeczki ciepłe lub chlebek yy, nam dali. Poczęstowali nas, spoko, spoko ludzie, naprawdę. I do czego dążę? No i przyszedł ten czas w szkole podstawowej, żeby, żeby, żeby trzeba było sobie wybrać zawód lub liceum lub technikum. Pierwsze myślałem, żeby iść do technikum samochodowego, ale w ogóle tego nie czułem. Nie czułem tego i poszedłem do szkoły zawodowej. Pierwsze miała być szkoła gastronomiczna, czyli taka typowy kucharz, ale no coś mi ten kucharz nie podchodził. Zawsze w domu lubiłem sobie pichcić, lubiłem sobie coś tam ugotować, coś tam czasami upiec nawet, nie? Po prostu to lubiłem. I do dziś tak jest, że w większości ja gotuję w domu niż, niż moja żona.
I po prostu lubiłem to robić i mówię, a kurde, pójdę chyba za piekarza. Gdzie JaReK, tam znajomi, rodzina. Ciężka robota, JaReK, gdzie za piekarza pójdziesz? Będziesz się męczył, nocki, nie nocki. Na rano będziesz chodził, ciężka robota. Ja mówię, za mechanika, za mechanika wiecznie upieprzony w tych smarach, nie? No ja jestem w mące upieprzony teraz, nie? Ale po prostu nie czułem tego, nie czułem tego, żeby pracować jako mechanik samochodowy. No i przyszedł ten dzień, że trzeba było sobie już ułatwić praktyki, bo nie wiem jak to było, nie pamiętam, bo to trochę czasu temu było, że musiałeś, zanim sobie z papiery składać do szkoły, to musiałeś mieć papier chyba z zakładu pracy, że będziesz zatrudniony jako pracownik młodociany, bo tak to się nazywało, że od tego momentu już miałem płacony ZUS i lata pracy mi się liczyły od pierwszej klasy zawodówki. Czyli można powiedzieć, że pracuję cały czas od szesnastego roku życia. Yy, no i dobra, poszedłem do tej piekarni na Barcikowskiego, do tej mojej ulubionej i nawet ci sami piekarze tam pracowali. Nie wszyscy, ale większość tam jeszcze, jeszcze dawała radę i pracowała. No i porozmawiałem z szefem, oczywiście byłem tam z mamą. Jako małolat miałem yy, piętnaście lat, w październiku dopiero kończyłem szesnaście, no i musisz, musiałeś wtedy iść z rodzicem. No i poszedłem. Piekarz, który, który prowadził tą piekarnię, szef, teraz ma bardzo dużą piekarnię w Inowrocławiu, największą jaka jest, jak się nie mylę. Mówi, gdzie, gdzie ty chłopcze, to jest ciężka praca, odradzam ci, gdzie ty tutaj przyszedłeś, bo ja drobny, chudziutki, włosy takie sprężyny, naprawdę ważyłem z pięćdziesiąt kilo. Gdzie ty worka nie podniesiesz, nic. A ja uparty, powiedziałem, że chcę iść, lubię to robić i chciałbym się uczyć y, zawodu. Najwyżej po czterech miesiącach zrezygnuję i przejdę sobie w szkole zawodowej, przekwalifikuję się na jakiś inny zawód, nie? Lub po prostu będę rok w plecy, jak to się mówi. No dobra, wypisał mi te papiery, zatrudnił mnie. Przyszedł, przyszedł pierwszy, pierwszy dzień tej, tej praktyki. Szkoła jak to szkoła, nie wiadomo, było nas trzydziestu trzech, ale to za chwileczkę Wam opowiem, ilu nas zostało później. No i pierwsza, pierwsza, pierwsza taka, czekajcie, wleję sobie wody. Pierwsza taka rozkmina, wchodzę, no i widzę te same twarze, tam poznają mnie co niektórzy. Dzień dobry, dzień dobry. No i na, same, na sam początek, no szmata, miotła i jazda, nie no. Mówię, kurde, miałem przyszły uczyć się za piekarza czy sprzątać, ale tam ziomeczki z drugiej, trzeciej klasy mówili, JaReK, nie przejmuj się, w pierwszej klasie tak jest, że tam z pół roku będziesz, będziesz jechał na szmacie, nie, tak przysłowiowo powiem.
No i tak też było. Jechałem na tej szmacie siedem miesięcy. Trochę kroiłem ten chleb, dlatego tak nienawidzę kroić chleba. No a później, a później już zacząłem uczyć się tego fachu. Uczyć się tego fachu zacząłem tam werkowanie, kształtowanie, praca przy piecu. W drugiej klasie już na piecu pracowałem. Jakieś tam ciasta się kręciło, że naprawdę w tej piekarni szef, szef dbał, żebyśmy nie, przy, nie przynieśli mu wstydu na egzaminie, żebyśmy ten zawód znali. Naprawdę był spoko, spoko człowiek. Mile wspominam go na początku mojej kariery w tej piekarni, nie? No i do czego dążę? No i uczyłem się tego zawodu, później już było lepiej, wiadomo, jechałeś na szmacie na początku, tak jak powiedziałem. Teraz poruszę temat, jak to było w szkole. Szkoła zawodowa na ulicy Solankowej numer pięć w Inowrocławiu imienia Jana Kilińskiego, jak się nie mylę. Jak dobrze pamiętam, jak nie, poprawcie mnie w komentarzach, ci co są z Inowrocławia. W szkole było nas chyba trzydziestu trzech. Duża klasa, trzydzieści trzy, trzydzieści trzy chłopy i po, po roku zostało nas osiemnastu. Piekarnia zweryfikowała ludzi, którzy się nadają, którzy nie. Po prostu niektórzy się zniechęcili, powiedzieli, tłumaczyli się tym, że sprzątać nie będą w tej piekarni, bo myśleli, że od razu wejdą na stół, że będą pracować jako piekarze, uczyć się. No tak nie jest, no na początek to wiadomo, sprzątasz więcej niż się uczysz, nie? No ale wiadomo, jak już mówiłem, druga, trzecia klasa to już robisz, ja to już mówiłem. No i zniechęciła się większa, większa połowa. JaReK, ile to jest większa połowa? Nie ma takiego czegoś, tak pisali w komentarzach. <laughs> Mi się przypomniało teraz. No i ta większa połowa y, ludzi no, odeszła lub po prostu po, poszli do innych, do innych szkół po roku. Mieli rok w plecy, ale po prostu nie chcieli, nie chcieli tego zawodu wykonywać. Ja zostałem i została garstka moich znajomych. Można powiedzieć garstka. Na jednej ręce mogę policzyć osoby z tych osiemnastu, które wykonują teraz zawód piekarza. Większość z nich, z tych osiemnastu osób, jeżdżą jako kierowcy, inne rzeczy robią, wolą pracować na budowie niż pracować jako zawód piekarz. No nie dziwię im się, po pierwsze w Polsce bardzo mało płatny, nieuczciwie płatny zawód. Niedoceniany strasznie zawód. Piekarz jest strasznie niedocenianym zawodem. Bardzo mało płatny. Powtórzę, bardzo, bardzo mało płacą piekarzom. Cukiernikom już trochę lepiej, ale też kokosów, kokosów nie ma za to. To jest praca nocna, praca ciężka i naprawdę Nie zarobisz, nie zarobisz jako piekarz. Nie mówcie mi, że tam osiem dziewięć tysięcy zarabiają, bo mi się nie chce w to wierzyć. Nie chce mi się w to wierzyć, taki piekarz powinien zarabiać, zarabiać w Polsce sześć tysięcy najmniej. No ale no nie ma tak, nie ma takich, nie ma takich pensji. Może, że jesteś kierownikiem albo tam zapierdzielasz po dwanaście godzin dziennie, to tyle zarobisz. Nie piszcie mi w komentarzach, że, że piekarze zarabiają tyle i tyle, bo tyle nie zarabiają. Zarabiają, jak już mówiłem, jak pracują po dwanaście godzin. No. I zamykam ten temat tych, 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 tych zarobków. No i zaczęli pracę w innych, ci koledzy, którzy ze mną uczęszczali na, na te zajęcia tej szkoły zawodowej, no zaczęli inną, inną pracę gdzie indziej. Paru, paru znam, jeździ tirami, czyli tymi ciężarówkami, jako kierowcy zawodowi. I też narzekają, narzekają na plecy, narzekają na inne choroby, bo wiadomo, piekarz, piekarz jest taka, taką pracą, że no dźwigasz, pracujesz fizycznie i organizm dostaje w kość. Dlatego ja mam czterdzieści lat i teraz pracuję sobie w takiej małej piekarni, że nie ma tak ciężkiej pracy. Nie ma ciężkiej pracy, bo jakbym miał pracować w jakimś, w jakimś takim, takiej większej piekarni, w której jest y, przemiał, y, stoisz przy maszynie, mechaniczna piekarnia, że odbierasz kęsy, kęsy ciasta, wrzucasz je tam, układasz na blachę i tak robisz całe osiem godzin, stoisz. Nie. Ja muszę mieć wolność tutaj w piekarni, mam czas na nagranie odcinka, mam czas na zrobienie swojej roboty i to na zrobienie jej bardzo dobrze, bo ja albo robię coś dobrze, albo robię coś źle. Dobra, wracam teraz do tej, tej mojej, tej mojej piekarni. No i chodziłem tam trzy lata, trzy lata na te praktyki, skończyłem, skończyłem praktyki, podziękowałem, zwolniłem się i próbowałem sił w innych zawodach. Troszeczkę na budowie pracowałem z kuzynem, później poszedłem do wojska. No i jak z wojska wyszedłem, to, to wróciłem z powrotem do tej piekarni, ale już była bardzo dużą piekarnią, bardzo dużą piekarnią w innym miejscu, taką na pół, można powiedzieć, mechaniczną, później się zmechanizowała całkowicie. No już po pięciu latach pracy tam, no nie chciało mi się tam pracować. Pracowałem jak robot, piątki, świątki, niedzielę, ale nie narzekam na tą piekarnię i nie ryczę, bo na tamte czasy zarabiałem w miarę dobrze, jak dwa tysiące sto złotych dziesięć lat temu to było ok. No ludzie zarabiali mniej, o wiele mniej w tamtych czasach i oczywiście były inne ceny niż są teraz. Pracowało mi się tam dobrze, ludzie byli spoko, wiadomo, że jakiś wariacik się, się wszędzie, wszędzie zdarzy, no ale ja tam nie miałem konfliktów, ja tam jestem spokojnym człowiekiem, żeby w kimś, z kimś w konflikty wchodzić, nie, nie. Zawsze robiłem swoje, nie wnikałem i tak, tak miałem wszędzie w miarę dobrze. Tak samo w wojsku, też się nie wychylałem, robiłem swoje po prostu i trzeba było odbębnić, to odbębniłem i, i później miałem święty spokój.
Pracowałem, jak już mówiłem, pięć lat w tej piekarni. No i przyszedł czas, że dosyć, nie miałem już sił czasami tam pracować, bo była bardzo, bardzo ciężka tyrka. No i się, się zwolniłem, przyjechałem tutaj i szczęśliwie dziesięć lat, dziesięć lat będzie za pięć dni bodajże. Za pięć dni będzie dziesięć lat, jak tu jestem. I jestem szczęśliwy, pracuje mi się dobrze, ale broń Boże, nie zrozumcie mnie źle, nie chcę mówić źle na piekarnię tą inowrocławską, bo było spoko, na to się godziłem, na te warunki pracy i pracowałem. Nie będę ryczał, że było oj, było źle, po prostu była ciężka praca, robota jak to robota w piekarni, nie jest lekko. Ale w takich piekarniach jak ta, no naprawdę ciężko, ciężko w Londynie znaleźć taką piekarnię małą, która robi małą produkcję i, i nie ma hardkoru, bo większość piekarni to jest i haha, jak to, jak to na piekarni <laughs> mówiliśmy, że ryp, rypiesz jak taki koń i G z tego masz. No. Naprawdę, naprawdę. Mało płatna robota w Polsce. No i tutaj też w Londynie nie, nie zarobisz kokosów w piekarni, nie zarobisz kokosów. Jeżeli ktoś myśli, że zarabia się duże piekarnie, duże pieniądze, to nie. To jest dobra taka odskocznia, jeżeli dla mnie, że ja sobie robię YouTube, z YouTube też zarabiam pieniądze, tutaj przyjdę trzy dni w tygodniu, cztery, żeby nagrać dla Was odcinek, popracować, też dostać za to pieniądze, jakąś tam współpracę mam z inną piekarnią też. Jakoś, jakoś można sobie żyć w miarę dobrze, nie narzekam. Tutaj jest mi bardzo dobrze w tej Anglii, jak na dzień dzisiejszy i wszystko jest ok. Moi drodzy, tak w skrócie Wam opowiedziałem tą historię, zapętlając czasami i tak chaotycznie czasami opowiadam, no ale mam nadzieję, że zrozumieliście mnie, co miałem Wam do przekazania, tą historię, jak zostałem piekarzem. I trzeba mieć tą jedną pasję, to jest pasja, bo jak nie masz w pasji w tym, co robisz, to nie rób tego, szukaj tego, co Ci się podoba i po prostu dąż do tego, żeby to robić, bo ja przychodzę tutaj dla przyjemności, bo mi się podoba piekarnia, ja bardzo lubię, bardzo lubię. Pokażę Wam, jaki chleb dzisiaj mam. Takie bomby, że mi się w piecu nie mieściły. Takie petardy. Takie petardy. Zawsze się chwalę tym chlebkiem, proszę bardzo. Piękny chleb. Wręcz petardy. <laughs> No inne chleby wieloziarniste też piękne. Po prostu lubię to robić. Lubię piec chleb dla ludzi. To jest jedna z moich pasji. I tyle. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie. Subskrybujcie. Kliknijcie sobie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi ma- materiałami. Będziecie dostawali powiadomienie. Dawajcie łapki w górę. Oczywiście w dół, jak się nie podoba. Zostawiajcie ślad po sobie. Komentujcie i piszcie w komentarzach, co byście chcieli za temat poruszyć w następnym odcinku lub co chcieli zobaczyć z Londynu.
I jeszcze jedno, odniosę się do komentarzy, bo bardzo dużo komentarzy jest, żebym wyszedł, coś nagrał z zewnątrz. Moi drodzy, ze sto odcinków macie z zewnątrz. Jest i muzeum, i jest zoo, i jest park, nie jeden Richmond Park, drugi park, park roślin. No i te odcinki tak się cieszyły taką średnią, średnią popularnością. Ja patrzę sobie, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, w statystyki mojego kanału i robię to, co się większości widzów podoba. Tak to wygląda. Jeszcze raz się powtórzę. Trzymajcie się następnego. Cześć!